Witajcie serdecznie w piątym odcinku z serii Zagrajmy w Spyro... Skylanders Spyro Adventure, dokładnie tak. Naszym zadaniem, I naszym zadaniem w tym momencie jest udać się do portu, ale zanim to zrobimy, to pokażę wam tutaj jedną rzecz, która możliwe, że... Znaczy nie, pokażę wam tutaj właśnie takie coś. Tutaj mamy zdobyty skarb poprzedniej, poprzednie, w poprzedniej misji, czyli w poprzednim odcinku, ale nie o to chodzi. Tutaj to była czwarta misja i mamy tutaj w czwartej pozycji skarb, czyli jeżeli, czyli możliwe, że tych misji jest właśnie o tyle, czyli siedem, czternaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć. No właśnie, dobrze policzyłem? siedem, sześć, sześć. Tak, dwadzieścia sześć misji, możliwe, że tak jest, nie wiem. Jeżeli tak, czyli to będzie około dwudziestu sześciu odcinków z tej gry. Ale to w sumie dobrze, według mnie przynajmniej. I no bo fajnie, że długa gra, ja lubię długie gry. Znaczy nie tak strasznie długie, ale takie z takiej długości mogą być. Okej, chyba do portu mamy się udać tędy, czyli tutaj po schodach w dół. Dokładnie tak, wsze-, o.
Jeśli chcesz mnie zjeść, musisz wiedzieć, że jestem słonawy i mam podwyższony cholesterol.
Jeśli ty mnie <clears throat> zjesz, ja słony i grubokwaśny.
Cudownie! Niech mi ktoś pomoże!
Nie moje noże. <laughs>
O rany! Musiałem tu siedzieć i wysłuchiwać, jak ten potwór wymyśla przepisy. Byłem głównym składnikiem. Och, to jest jeszcze gorsze. Hmm, pomocy? Proszę. Zajrzyj do zamka i zobacz, czy możesz przesunąć zapadki.
Aha, czyli mamy tego gościa uratować w więzieniu.
Jestem zamknięty w klatce, a ten mały chochlik nie chce mnie wypuścić.
Czemu oni tak długo gadają i nie da się tego przewinąć?
Zobacz, czy dasz radę otworzyć zamek.
Hm, no właśnie, a więc dobrze, to jest ten zamek taki. Tak, wow! Witaj w zamkowej zagadce. Obracaj zamkiem w taki sposób, aby odblokować wszystkie zapadki. Zapadki. Użyj strzałek do obracania, użyj tego, żeby przewracać. Aha, a więc akceptujemy. Aha, o to chodzi. Aha, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Tak. Ym. Nie, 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 stój, stój, stój. Chwila. O, o, tak, tak. Dobrze, dobrze jest. Straciłem jeden czy tam dwa duchy, znaczy za dużo zrobiłem ich chyba. Okej, mniejsza z tym, udało nam się. Udało ci się rozwiązać zagadkę. Trudna to ona nie była, ale
Na świętego karpia! Niewiele brakowało. Przyszedłem tu, żeby cię znaleźć, Skylanderze, a nieomal skończyłem jak gulasz z Gilmana.
Hmm, mam nadzieję, że nie masz przy sobie żadnych owiec, rybi mistrzu.
Gurglefin.
Gesundheit!
Nie, to moje imię. Jestem Gurglefin. Jestem Gilmanem, a nie rybą. Gdzie miałbym schować te owce? Nie noszę przecież spodni.
Och, tak, rozumiem.
Szukałem cię, Skylanderze. Przybywam z pobliskiej wyspy, gdzie trole wzięły w niewolę resztę mojego ludu. Proszę, pomóż nam!
Hmm, trole, bardzo niebezpieczne. Nie tak jak owce, ale jednak. Trzeba im pomóc. Są niczym ryba bez wody. O, o, ach, przepraszam.
Uważaj, kreci muszczku. Świetnie. Wiedziałem, że można na ciebie liczyć. Gotowy do podróży na oleistą wyspę?
Wow, oleista i wyspa.
Nareszcie ktoś traktuje mnie poważnie. Żadnych komentarzy w stylu ten, który uciekł, albo coś mi tu śmierdzi rybą. Ech, dobrze, ruszajmy.
<laughs> No właśnie.
Hmm, tak. Może jednak przytrzymaj się czegoś.
Szczerze mówiąc, to dla mnie on nie wygląda tak strasznie jak ryba. Może ma głowę podobną do ryby, ale ja bym go raczej rybą nie nazwał. No ale dobrze, niech to będzie ryba. Oleista wyspa, tutaj mieszkasz, gościu? Naprawdę? Serio? <laughs>
Kiedyś to było piękne miejsce. Potem wszystko zniszczyły trole, które zaczęły wydobywać olej. Wszystkie zapasy oddają Kaosowi, który używa ich w swoich szalonych machinach, a na domiar złego uwięzili mój lud. Ale teraz, kiedy tu jesteś, możesz to wszystko naprawić, Skylanderze. Uwolnij mój lud i daj nauczkę trollom. Pospiesz się, już czuję zapach ogni rozpalanych pod kotłami i sosu tatarskiego. Brrr.
Okej, rozdział piąty, Oleista wyspa. Miejsce, które kiedyś tętniło życiem, a teraz... Co się z nim stało? No tu sami widzicie. Właśnie tak. I dobrze, musimy uratować ich wszystkich, a więc za chwilę zaczynamy.
Szybko! Ocal mój lud, zanim stanie się rybnymi pałeczkami!
Okej, uwolnij Gilmenów więzionych w klatkach, tak. Dobrze, a zanim to zrobimy, tu mamy jakiegoś gościa, z którym pogadamy.
Mogę zapomnieć o moich rybich lękach. Są tu Skylanderzy.
Aha, dobrze, czyli tutaj sobie tak po prostu stał. A patrzcie, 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 tam coś było, tam coś jest. Ło, jest zwój, ale fajnie, haha. No i pięknie w sumie.
Początkowo olej był bardzo popularnym tonikiem do włosów, używanym przez krety. Niestety spowodował, że wypadły im wszystkie włosy. Teraz, kiedy krety są łyse, olej służy jako paliwo w ich maszynach.
<laughs> Ja cię. No w sumie racja, możliwe, że i tak było. Czemu nie?
A więc dobrze, w takim razie idziemy uratować wszystkich. Wyspa Kijanek. Troll mechanik, uważa na jego narzędzia. No i popatrzcie, jaki mam, jakiego mam tutaj fajnego potworka. Tutaj pewnie mi zaraz wys-,
Zmień kierunek promienia energii, żeby otworzyć bramę.
Teraz mi pewnie za chwilę coś wyskoczy, żeby ustawić sobie... Żeby ustawić sobie Skylandera mechanicznego tutaj, tak mi się wydaje. A może nie, zobaczymy. Oj tam, ja gram Spyrem i dobrze, tutaj chyba mam jakieś tajne przejście, że tak powiem. I...
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
Okej, ale przy... ja umiem latać, dzięki temu przynajmniej uda mi się to chyba zdobyć. Tak, pięknie. I tu mamy jakąś rzecz dla... Zaraz zobaczymy kogo. Okej, udało ci się znaleźć klejnot duszy. Dostępna jest nowa moc. Wzmocnienie pancerza dla Łamsziela. To jakoś tak, przepraszam. Okej, kontynuuj. Yy, tak, yy, zobaczmy go sobie, tak. Aha, wygląda on w ten sposób. No i dobrze, tu chyba mamy jeszcze kolejne przejście, że tak powiem. Dostań się na platformie B, na platformę beta. Mhm, tylko że ja nie wiem, czy ja mam się na przykład nie wrócić, czy ja mam się wrócić tam gdzieś, czy jak.
Uważaj, zaklęciory mogą tworzyć zabójcze promienie lasera.
Sekundę. Aha, dobrze, jestem tutaj. Okej, rozumiem wszystko. Tam było tamte miejsce, gdzie nam się otworzyło i tutaj po prostu jesteśmy tam.
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
No w sumie woda, a ogień jest różnica, ale dobrze, jakoś go pokonamy. O jacie, jakie fajne ma ataki. Wow, dobrze, pokonany, tak? Pięknie. Okej, musimy teraz pokonać trolle mechanikiem. Jestem trollem, a zarówno mechanikiem. <laughs> Znaczy oni są trollami, <laughs> mechanikami, tak. Dobrze. Yy, aha, już tylko tyle ich było, naprawdę? No naprawdę i dobrze, tutaj mamy trampolinkę. Wow, ale piękny skok. <laughs> I mamy kolejną, pier-, pierwszą, przepraszam, pierwszą skrzyneczkę w tej misji. Tutaj wypadnie, mam nadzieję, że dużo, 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 dużo kasy. Tak dajcie mi trzy stówy i będę się cieszył, przynajmniej tyle. Wow. Dali prawie trzy stówy. No i dobrze, może być, starczy, mam nadzieję. <laughs> Znaczy nie no, ja potrzebuję jeszcze około tysiaka na wszystko, żeby wszystko ulepszyć. Mam nowego potwora. Troll z blasterem. Bezpieczne posługiwanie się bronią nie jest ich mocną stroną. <laughs> No w sumie rac, no w sumie, czemu nie? Ojej, trzeba uważać, bo jak...
W tej strefie silniejsze są Skylandery mechaniki.
O właśnie, jak mówiłem, wyskoczyło, żeby zmienić na mechanicznego Skylandera, ale już mniejsza z tym. Oczywiście mamy tego mechanicznego Skylandera, ale jest, nie jest mi on tak chyba bardzo potrzebny, ponieważ granie z Spyrem też, jest, też się da przecież. Ale sekundę, jak to mogę to zrobić? Mam to na przykład... Aha, jest wajcha, popatrzcie. Ja to przejdę teraz? Udało mi się, dobrze. Weźmy, spróbujmy.
Nie, tu chodzi o to, że ja mam po prostu to dać tutaj, o, i muszę teraz zasilić. O, bo muszę teraz od nowa to wszystko poprzechodzić, takie kółeczko całe zrobić. Okej, i teraz chyba, nie, jeszcze, jeszcze teraz, o teraz, o właśnie, i mamy zasilone chyba tak jakby i otworzyło, no, i otworzyło nam się oczywiście przejście. A więc dobrze. I w takim razie idziemy sobie dalej. Wow, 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 wow. I mamy tutaj kluczyk. Dobrze, ale gdzie by go tutaj otworzyć? Wow, mamy tutaj jakąś rzecz. Aha, uratowałem gościa, rybkę, jedną na rybkę, a miałem nie mówić rybkę. <laughs> Dobrze, rybkę uratowałem, jedną na pięć. Aha, to mam przesunąć jakby tutaj. Tak, i to mogę jeszcze tutaj sunąć. O, chyba tak, chyba tak trzeba, tak mi się wydaje. Bo to ma chyba pójść tam, do przodu. Okej, zobaczymy. Jeszcze raz, jeszcze raz. O, o właśnie, o to chodziło, pięknie. No i dobrze, otworzyła nam się kolejna brama. Tutaj nic nie ma, chyba nie. A więc dobrze, w takim razie tam idziemy, tylko sekundę. Ja tutaj mogę to roz... zniszczyć, tak? Tak, mogę to zniszczyć. A tutaj mamy coś. Mamy przejście tutaj jakby w dół.
W tej strefie silniejsze są Skylandery wody.
Mamy bagno, właśnie tak, bagno, w którym mam nadzieję, że za chwilę coś uda mi się znaleźć. Wow, i popatrzcie, druga rzecz, pięknie. <laughs> Haha, trolek, troll taki mały. <laughs> Dobrze, u- udało ci się znaleźć klejnot duszy dla boomera, chyba tak. Okej. I w sumie fajnie, że kupiłem umiejętność dla Spyro latanie, dzięki temu właśnie nie potrzebuję Skylandera wodnego, tylko mogę sobie tutaj teraz latać i sobie zobaczymy tego Skylanderka. Okej, ten Skylander chyba tak z zachowaniem przy, po, przypomina o właśnie tego, którego wam tutaj pokazuję w tym, w tym, w tym, w tym, w tym momencie, chyba właśnie tego przypomina, <laughs> ale ja go nie, taki też śmieszny, szalony, jak to tak, no na przykład.
Nie zadzieraj ze smokiem.
I dobrze, w takim razie bierzemy właśnie jeszcze raz Spyro i tutaj chyba wszystko zdobyłem, lecz może tutaj jeszcze, o mam tam, patrz, tam, było, tam była skrzyneczka. Tutaj mamy to wejście, ale może jeszcze z tej strony coś będzie. Warto sprawdzić zawsze, czemu nie w sumie. Tak, i popatrzmy. Chyba tutaj akurat nic nie ma, ale... A, jeszcze pod most? Nie, tutaj nie da się wlecieć. Okej, tutaj też chyba za bardzo nie ma sensu. Okej, w takim razie tam zdobyłem ten klejnot duszy, pięknie, już drugi w tej misji, jak się nie mylę. Tak, drugi przecież, drugi. No właśnie. I co, idziemy tutaj? Tu chyba jest po lewej stronie ta skrzyneczka na górze.
W tej strefie silniejsze są Skylandery mechaniki.
Okej, w sumie dobrze, że tutaj poszedłem, bo w sumie fajne rzeczy znalazłem. Mamy jeszcze oczywiście kolejną skrzyneczkę, już drugą w tej misji. No drugą, chyba tak, <laughs> tak. I mamy kolejną kasę, nie, drugą czy pierwszą? A nieważne, nieważne, pewnie drugą. W sumie nie wiem. I okej, tysiąc sto pięćdziesiąt siedem kasy. I teraz pójdziemy tam, gdzie ogólnie nam każą pójść, tak jakby. Troll Grenadier, czyli granaty ma. <laughs> Ma wyjątkowy wybuchowy charakter, no też tak. Wow, ale ich tutaj się nazbierało, aż trzech tutaj tych zwykłych, jeden super taki powiedzmy. No dobrze, czyli ma on granaty, a jakoś... Wow, i tu kolejni z granatami biegają. Dobrze, ratujmy rybkę. <laughs> Rybkę. <laughs> Tak. I żeby go zniszczyć, to będę musiał coś innego zrobić. Zaraz się oczywiście zobaczę, tylko sekundę. Aha, muszę to po prostu obrócić i uważać, żeby mnie nie, nie zabił ten tutaj potworek. A nawet nie umie we mnie trafić, proszę bardzo, okej. I kolejna rzecz aktywowana, to chyba jest tutaj, dokładnie tak. Wow, tam była jakaś wajcha. <laughs> Tam była jakaś wajcha, tak. I tutaj mamy kolejne, tutaj mamy przejście jakieś chyba bonusowe, tak mi się wy... Nie, tutaj nawet trzeba iść. I mamy, jest nowy potwór, tak, to jest potwór? Czołg trolli typ trzydzieści jeden, wow. Każdy troll ma słaby punkt, było napisane. Okej, każdy <laughs> czołg ma słaby punkt raczej. No właśnie, o jacie, ale ten jest naprawdę mocny, jak sami widzicie. Wow, jak jedzie nieskubaniec. Od tyłu wiem, widzę, od tyłu muszę go jakby tak. Popatrzcie, wystarczy go uderzyć raz od tyłu, już będzie po nim. Haha, a to w sumie nie taki mocny on był wcale. I dobrze. Teraz sobie uratuję tego gościa od, ra od razu. No właśnie. Tak, kolejna ryba uratowana, <laughs> trzecia. Otworzyło nam się przejście dalej. Tu jest piąta już. Tam, ta, tam jest czwarta, tutaj mamy piątą. Aha, tylko tutaj nie polecę na razie. Tam jest teleport mi jakiś potrzebny. Dobrze, tam jest potrzebny mi teleport. Myślałem, że wystarczy... A w sumie, czekajcie sekundę, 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 sekundę. Nie, nie polecę. Myślałem, że jednak uda się, ale niestety nie. Więc w takim razie dobrze, niech tak będzie. I tutaj musimy uratować tego gostka. Tutaj byłem. Aha, tutaj mamy klucz. O, proszę bardzo, mamy tutaj kluczyk. I musimy tutaj je pewnie kilka razy obrócić to. O właśnie, tam jakby już coś działa, a więc dobrze.
Do otworzenia tej bramy potrzebujesz ognistego Skylandera.
No ja cię, szkoda, że Spyro jest magicznym, znaczy fajnie, że jest magicznym, ale też powinien móc to otworzyć, ale niestety nie. Czyli w takim razie, ym, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Aha, dobrze, w takim razie tego nie zrobię. A tutaj, żeby tamto coś tutaj z tym zrobić, z tym promieniem, muszę po prostu tego w jakąś inną stronę przekierować. Okej, i chyba... Wow, nawet da się tym zni... Ale fajnie!
Ja ci podostawali wszyscy. Chyba o to właśnie chodziło, tak mi się wydaje, żeby ich szybko zniszczyć. I w sumie fajnie, tylko że ja nie wiem, czy exp dostanę za nich. No właśnie, okej, może dostanę, nie wiem. W sumie fajnie, fajnie, takie przyspieszenie powiedzmy. Tam na dole coś jest? Chyba nie. Okej, w takim razie tutaj pójdziemy tam po ostatniego ludzika. Ale zanim to zrobimy, to zniszczę tego trolla. No bo, a jeszcze żyjesz? Jeszcze? O właśnie, chyba już tak. I tego uratujemy, dokładnie tak. I możemy udać się w tamto już miejsce. No. A więc dobrze. A tutaj, tutaj, tutaj mamy skrzyneczkę, mamy kluczyk, mamy tego czarodzieja jakiegoś, żywioła. Nie wiem, jak on tam się nazywa. <laughs> Mniejsza z tym. No właśnie, mam tutaj kolejne potwory. W tej misji naprawdę mały expa zdobyłem, naprawdę tak jakoś malutko. No, ale okej. Aha, to uratuję tego gościa, tak. Ale tutaj coś jeszcze mam. Aha, tutaj pewnie się idzie. Czemu ja nie wziąłem tego jedzenia? Aha, dobrze.
Udało ci się. Wiesz, nie uwierzyłbym w to, gdybym tego nie widział na własne oczy. Przykro mi o tym mówić, ale nadal potrzebujemy twojej pomocy. Chodzi o tę fabrykę. Zatruwa nasze wody i nasze życie. Niszczy wszystko dookoła. Proszę, pomóż nam ją zniszczyć. Gdyby w twoją płetwę wpadła bomba trolli, można by ją wrzucić do tego komina, z którego wydobywa się dym. To by załatwiło sprawę. Bum! Trolle by stąd odeszły, nasz dom znów byłby bezpiecznym miejscem, a ja nie miałbym na co narzekać. Chyba jednak nie.
Mhm. No dobrze, czyli musimy teraz wys- wysadzić ten piec.
Auć!
Okej, tutaj jakoś tak nagle na szczęście pojawiła się bomba trolli. Proszę bardzo, zaraz ją wezmę. Za chwilę. A już wziąłem, dobrze. Ona wybuchnie, no popatrzcie, no to nie tak nie może być, no ludzie, jak... Aha, rzuciłem ją. A, spoko. Mam nadzieję, że pojawi się druga, oby. Bo tutaj mamy kolej... O, znalazłem wszystkie skrzynie w tej misji, pięknie. No, a więc dobrze, bierzemy jeszcze raz tą bombę, jednak jest. I idziemy ją rzucić do piecyka.
Uważaj, zaklęciory mogą tworzyć zabójcze promienie lasera.
Leć! Rzuciłem, naprawdę rzuciłem, wiem to, dziękuję. Rzuciłem profesjonalnie, tak jak bomby się powinno rzucać, no właśnie. <laughs> Popsułem jak nie wiem. <laughs> Dobrze, więc w takim razie jeszcze raz, bo nie wiedziałem, jak się rzuca. Nie zauważyłem tej strzałki widocznej na pół ekranu. <laughs> Znaczy nie, to nie jest taka wielka, ale... No naprawdę? <laughs> Teraz, teraz jeszcze odcinek przedłuży się o dwadzieścia minut, bo, ponieważ nie umiem rzucić bomby. No właśnie. Okej, w takim razie sobie, sobie, sobie tutaj stanę. O! I leć! No czemu tam poleciała?
No chyba będę musiał jakieś cięcie zaraz zrobić, bo naprawdę, naprawdę tego nie zniszczę w ten sposób. Życie mi się kończy na dodatek. Okej, popatrzcie na to, teraz będzie piękny rzut. Biegnę, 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 dobrze. I leci bomba. Zaraz do was wracam. Okej, bomba leci.
To było coś, szczególnie dla takiego szczura lądowego jak ty. Ocaliłeś nas. Dziękuję.
Nie ma za co. No i popatrzcie, wykonaliśmy kolejną misję. Ym, I tutaj wykonaliśmy oczywiście rozdział ukończenia, główny cel, nie stracono, nie stracono żadnego życia, jeszcze ani razu nie przegrałem, znaczy nie straciłem wszystkich żyć, znaczy ży-, życia. Okej, ale tutaj w tej misji nie znalazłem legendarnego skarbu i czapki. I wszystkie obszary odnalezione, czyli tego też nie. I zaliczone w ciągu pięciu minut siedmiu sekund też nie. A więc dobrze, misja kolejna, rozdział piąty wykonany. I pięknie, <laughs> fajnie. Ciekawe, co nas tutaj czeka teraz w mieście naszym, naszym, no, osnowie światła. Tak. <laughs>
Cały czas patrzę. Przez dalekowidza, ale jest nieco zardzewiały i nie można go w pełni obrócić. Hej, rybne paluszki, próbuję się skupić.
Proszę, gotowe. Tada! Hmm. W imieniu mojego ludu pragnę ci podarować tego oleistego osła. To nie ja wymyślałem nazwę. A wraz z nim bogaty zapas oleju.
Niewiarygodne, panie Gurglefin. Tego nam właśnie potrzeba. Idealnie! Możemy tego użyć do nasmarowania dalekowidza. Zabierz to i dołącz do mnie na górze.
Aha, o to chodzi, no dobrze. To my się tym zajmiemy, zajmiemy w kolejnym odcinku, ja się z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć, tylko jeszcze to sobie zobaczymy szybko to. Aha, tyle, okej, trzymajcie się i cześć.